W dzisiejszym materiale pochylimy się nad dwiema sprawami. Poruszymy kwestię, która już od kilku tygodni rozpala emocjami katolicki polski internet. Czyli wrócimy do sprawy księdza Dominika Chmielewskiego. Ponieważ wczoraj na łamach internetowego wydania Więzi ukazał się artykuł, który porusza jeszcze inne nieznane wcześniej wątki. A zakończymy bezprecedensowym atakiem na księdza i ołtarz podczas mszy parafialnej w parafii pod wezwaniem świętego Michała Archanioła w Mieścisku w województwie wielkopolskim. W dniu wczorajszym w Więzi ukazał się bardzo szeroki artykuł redaktora Zbigniewa Nosowskiego, który porusza wiele wątków nieznanych wcześniej. O co chodzi? Więź postanowiła zająć się tym tematem. Nie dlatego, jak sami przyznają, że zakonnik ma romans z dorosłą kobietą. Czy dlatego, że chodzi tutaj o popularnego duchownego? Również nie o to chodzi, to przecież na łamach Więzi analizowano doktrynalne błędy i niejasności księdza Dominika. Zajęto się tym tematem z jednego podstawowego powodu – bezradności kobiet. I faktu, że w tym przypadku mamy do czynienia z co najmniej kilkoma, a prawdopodobnie kilkunastoma instrumentalnie wykorzystywanymi kobietami. Jak sam pisze redaktor Nosowski, cytuję, dziś mogę pisać o tej sprawie z pełną odpowiedzialnością za słowo, niżej będzie mowa nie o opiniach czy interpretacjach, lecz o faktach. Stoją za tym między innymi godziny rozmów z kilkoma kobietami, które zgłaszały przed dwudziestym czwartym rokiem zachowania księdza Chmielewskiego do organów kościelnych lub składały zeznania w postępowaniu kanonicznym. W artykule Wyborczej sami Salezjanie przyznawali, że przed sprawą pani Agaty otrzymali oni dwa zgłoszenia, pierwsze pod koniec dwudziestego drugiego roku roku, ale przez autorkę zostało wycofane. Drugie na początku roku dwudziestego trzeciego, któremu nie nadano biegu, ponieważ dotyczyło ono zdarzenia sprzed dziewięciu lat. Jednak według wiedzy, do której dotarli redaktorzy Więzi, powyższe stwierdzenia nie są zgodne z faktami, ponieważ salezjańscy przełożeni księdza Chmielewskiego otrzymywali różne sygnały dotyczące jego niewłaściwych zachowań o wiele wcześniej. Pierwszy przykład informacji, jakie dotarły, to list z listopada osiemnastego roku wysłany do władz Pilskiej Inspektorii Salezjanów. Napisały go kobiety i działaczki parafialne po wizycie księdza Dominika Chmielewskiego w jednej z polskich parafii w U S A. List ten przedstawiał zachowania księdza Chmielewskiego, któremu cały czas towarzyszyła kobieta z Polski. Przytulał ją, ściskał, trzymał za rękę. W liście mamy ewidentnie opisane zdziwienie z tego powodu wśród parafian.
Autorzy listu wzywają też Salezjanów do podjęcia odpowiednich kroków w związku z zachowaniem popularnego księdza. Nic nie wiadomo o reakcji władz pilskiej inspektorii Salezjanów na ten list. Pod koniec dwudziestego drugiego roku zgłosiły się dwie kolejne kobiety. Pani Natalia i pani Tatiana. Pani Natalia opowiadała o teoriach, jakie ksiądz Chmielewski wtedy głosił i praktykował, a które dotyczyły długości uścisku po spowiedzi i jego znaczenia. Jak sama przyznaje, jednorazowo pozwolili sobie na większą bliskość. Najtrudniejsze było po tym przerzucanie na mnie winy. Przez Dominika, mówi pani Natalia, powtarzał mi przecież sama chciałaś, a ja jestem tylko facetem. Niestety ze spowiedzi i rozmów duchowych znam moje zranienia i moją sytuację wykorzystał to, natomiast sam siebie usprawiedliwiał, przedstawiając się jako bezbronnego wobec kobiecości. Całe szczęście udało mi się z tego wyplątać. Tuż po Natalii w warszawskiej kurii zeznawały kolejne osoby, w tym także duchowny, który w dziewiętnastym roku otrzymał list z podpisami kilkunastu kobiet, a który dotyczył sposobu traktowania kobiet przez księdza Chmielewskiego, nawiązywania z nimi relacji, jakie nie przystoją księdzu. Wszystkie te osoby przedstawiały się jako te, które doznałem różnych form uwodzenia ze strony swego duszpasterza. W liście tym wspominają, że dokument ten zawierał informacje o uwodzeniu kobiet ze wspólnoty, jaką prowadził się. Dominik Duszpasterz wysyłał im indywidualne, dwuznaczne wiadomości. Niektóre relacje nagrały charakteru intymnego, ponieważ zdarzało się też, że któraś z pań otrzymywała es em esy kierowane do kogoś innego. W takich sytuacjach ksiądz Dominik wpędzał swe partnerki w poczucie winy, a zarazem twierdził, że im i tak nikt nie uwierzy, a gdyby ktoś coś na niego zgłosiła, któraś to zostanie uznana za osobę obłąkaną albo idiotkę. Wszystkie te sprawy nabrały przyspieszenia w dwudziestym trzecim roku, gdzie kardynał Kazimierz Nycz zrozumiał powagę sytuacji i zdecydował o przeprowadzeniu wstępnego rozeznania zgłoszeń, jakie napłynęły do archidiecezji warszawskiej. Sprawą wtedy zajmował się ówczesny zastępca delegata do spraw ochrony dzieci i młodzieży w archidiecezji warszawskiej, ksiądz Michał Turkowski. Poinformował on redaktora, że po wstępnym rozpoznaniu sprawy stwierdzeniu jej poważnego charakteru, kardynał Nycz postanowił przekazać informacje na ten temat odpowiednim organom kościelnym. Adresatów tych informacji było kilku. Była to inspektoria Salezjanów w Pile, przewodniczący przełożonych zakonów męskich, sekretarz generalny Konferencji Episkopatu Polski oraz prymas Polski jako delegat Komisji Episkopatu Polski do ochrony do spraw ochrony dzieci i młodzieży.
Pismo to zrobiło duże wrażenie, szczególnie na biurze delegata. Biuro to przeprowadziło własną analizę kanoniczną zgłaszanych sytuacji. Arcybiskup Wojciech Polak uznał ponadto, że sprawa wymaga też zaangażowania osób odpowiedzialnych na poziomie Kościoła Powszechnego, czyli nuncjusza apostolskiego generała Zgromadzenia Salezjanów. Tak też się stało. Sprawa została zgłoszona, przekazana oficjalnym listem do ówczesnego prowincjała salezjańskiego w Pile siódmego lutego dwudziestego trzeciego roku. Analogiczne zgłoszenie zostało też przekazane do nuncjatury apostolskiej w Warszawie arcybiskupowi Salvatore Pennacchio oraz przełożonemu generalnemu Towarzystwa Salezjańskiego w Rzymie księdzu Angelowi Fernandezowi Artime. Adresaci potwierdzili odbiór tych dokumentów. Nie wiadomo o dalszych procedurach kanonicznych w sprawie tych pism. Kobiety zgłaszające sprawę informowały, że ich monity wobec władz zakonnych Salezjanów pozostawały bez żadnej poważnej odpowiedzi. Wspomniany już list pani Tatiany do przełożonego inspektorii świętego Wojciecha w Pile z grudnia dwudziestego drugiego roku powstał w efekcie spowiedzi generalnej, jaką odbyła u nas ona u swego proboszcza, który zobowiązał ją w sumieniu do formalnego złożenia sprawy. Salezjanie zapewniali, że zlecą przeprowadzenie dochodzenia wstępnego. Okazało się jednak, że tym, który miał to robić, miał być współbratem zakonnym i dobrym kolegą księdza Chmielewskiego. Dlatego kobiety zwróciły się do archidiecezji warszawskiej z wnioskiem o przekazanie prowadzenia dochodzenia komisji niezależnej od Towarzystwa Salezjańskiego. Argumenty te znalazł zrozumienie, ponieważ w lutym dwudziestego trzeciego roku kardynał Nycz pisemnie przekazał ich prośbę nuncjuszowi apostolskiemu i wniosek ten został przesłany do Stolicy Apostolskiej. Tylko że wtedy w sprawie zapadła cisza. Mówimy tutaj cały czas o sprawie pani Tatiany i Natalii. Sprawa pani Agaty, artykuł bohaterki artykułu wyborczej, toczy się przed sądem biskupim w Toruniu, a stało się tak, jak twierdzą Salezjanie, w trosce o transparentność i bezstronność, aby postępowanie wstępne powierzyć niezależnemu organowi. Jak twierdzi redaktor Nosowski, opisana powyżej historia Natalii Tatiany i innych kobiet pokazuje, że stało tak się raczej nie z dobrej woli Salezjanów, ale na skutek decyzji Stolicy Apostolskiej pod presją kobiet zgłaszających wcześniejsze sprawy. Kolejne zarzuty zgłoszone wobec księdza Dominika Chmielowskiego były traktowane bardzo opieszale, a wynikało to ze znanej dobrze w Kościele metody na tak zwane przeczekanie.
Z jednej strony mamy niezdolność do dostrzeżenia istoty problemu zarówno od strony moralnej, jak i prawnej. Traktowano pojawiające się informacje jako nieznaczące doniesienia o kolejnym grzechu, za który po przyznaniu się do błędu można przecież odbyć wyznaczoną pokutę i wszystko znowu będzie w porządku. Nie przejmowane się kolejnymi instrumentalnie wykorzystanym i kobietami, gdyż postrzegano je raczej jako romansujące z zakonnikiem, równorzędne partnerki albo osoby zaburzone psychicznie. A drugi powód bardziej prozaiczny, działalność w księdza Chmielewskiego była w Kościele podziwiana, to polska wersja teologii sukcesów, w praktyce któż inny bowiem potrafiłby zgromadzić te tysiące mężczyzn, którzy na kolanach przez wiele lat odmawiają różaniec. Prawdopodobnie zatem poprzednie zgłoszenia zostały przez Salezjanów tylko odnotowane i pozostają częścią dokumentacji wewnętrznej. Wydaje się więc, że Salezjanom można zarzucić nie tylko przeczekiwanie, lecz także brak adekwatnych środków karnych i administracyjnych oraz brak nadzoru nad zakonnikiem, który stanowi poważne niebezpieczeństwo dla kobiet, zwłaszcza kobiet w kryzysie. Po lekturze reportażu Piotra Żytnickiego zaczęły się odzywać kolejne osoby, mające wiele do powiedzenia o zachowaniach księdza Chmielewskiego. Dlatego też do redaktora Nosowskiego zgłosiła się pani Tatiana, która poprosiła go o opisanie jej historii zmagań, chcąc w ten sposób wyrazić solidarność z panią Agatą i pokazać, że ona nie była jedyną. Chce to zrobić dla kobiet, które szukały sprawiedliwości, a nie znalazły jej pomimo wielu prób. Obecnie jednak na księdzu Dominiku nie ciążą żadnej istotne ograniczenia ze strony zakonu. W lipcu tego roku głosił rekolekcje dla wojowników Marii w Medjugorje. osiemnastego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku w Lądzie nad Wartą miało odbyć się sympozjum z zakresu duchowości salezjańskiej księdza Bosko i tam jednym z prelegentów miał być właśnie ksiądz Dominiki Chmielewski z referatem Znaczenie pobożności maryjnej w wychowaniu młodego człowieka. Jednak jak okazuje się po lekturze tego artykułu, Więzi mamy na bieżąco reakcję ze strony Salezjanów, ponieważ po jego publikacji na stronie Inspektorii Pilskiej pojawił się zmieniony program październikowego sympozjum, na którym nie ma już w opisie księdza Chmielewskiego z jego referatem. Zainteresowanych całym kontekstem sprawy odsyłam do artykułu, ponieważ przytoczyłem tutaj tylko część bardzo obszernego artykułu redaktora Nosowskiego. Zachęcam do zapoznania się z całością tego materiału na stronie internetowej Więzi, całość podlinkuję pod filmem. A sprawa druga, którą zajmiemy się dzisiaj, to bezprecedensowy atak w parafii pod wezwaniem świętego Michała Archanioła w Mieścisku.
W dniu wczorajszym, dwunastego września, podczas wieczornego nabożeństwa do kościoła wtargnął agresywny pijany mężczyzna, zaatakował proboszcza w wulgarnych słowach i przekleństwach, kazał księdzu opuścić kościół, a następnie zdemolował ołtarz i połamał krzyż. Na miejsce przyjechała wezwana policja, agresor wykrzykiwał, że kościół zniszczył mu życie, wyrwał proboszczowi mikrofon z ręki, zdemolował ołtarz i połamał krzyż. Na pomoc ruszyli parafianie i ksiądz wikary, choć niektórzy twierdzą, że reakcja była spóźniona. Akurat tego nie oceniam, ponieważ wiadomo, że w sytuacji stresogennej i emocjonalnie silnej człowiek zachowuje się bardzo różnie. Aspirant z Komendy Powiatowej Policji w Wągrowcu przekazał komunikat. Podczas wczorajszej mszy czterdziestosiedmioletni mieszkaniec Mieściska zakłócił przebieg nabożeństwa, zniszczył przedmioty czci i kultury religijnego, naruszył nietykalność cielesną proboszcza i kierował po jego adresem groźby. Ksiądz ocenił straty na kwotę około dziesięć tysięcy złotych. W momencie zatrzymania miał on jeden przecinek dwa promila alkoholu we krwi i został przywieziony do Izby Wytrzeźwień. Policjanci zabezpieczyli materiał, w tym monitoring i nagranie z mszy, przesłuchują uczestników nabożeństwa, przyjęli także zawiadomienia proboszcza. W dniu dzisiejszym są zaplanowane czynności z zatrzymanym z uwagi na to, że działał on pod wpływem alkoholu. Jego zachowanie może zostać potraktowane jako czyn o charakterze chuligańskim, a to będzie się wiązało z zaostrzeniem kary, informuje rzecznik policji. Po tym ataku na stronach archidiecezji i gnieźnieńskiej ukazał się list arcybiskupa, metropolity gnieźnieńskiego i prymasa Polski Wojciecha Polaka, którego teraz zacytuję. List prymasa Polski po wydarzeniach w parafii w Mieścisku w związku z gorszącymi wydarzeniami, do jakich doszło dwunastego września w kościele w Mieścisku. Drodzy siostry i bracia, myślę, że podobnie jak mnie taki was zabolało to, co w miniony piątek wydarzyło się w waszym parafialnym kościele, przerwana liturgia, połamany krzyż, zbezrzeszczony ołtarz, to w rzeczywistości, które nigdy nie powinny mieć miejsca. Dlatego proszę was o to, byś się w tę niedzielę w święto Podwyższenia Krzyża Świętego odprawili w waszej świątyni nabożeństwo ekspiacyjne. Proszę was także o modlitwę za naszego brata, który nie wiemy na ile świadomie dopuścił się tego czynu. W tych dniach odbywa się dwunasty zjazd gnieźnieński, podczas którego staramy się wzbudzić w sobie odwagę pokoju i o taką właśnie odwagę. Proszę i was, przebaczcie mu ten czyn i wspierajcie go w odkrywaniu drogi wiary.
Jestem wdzięczny księdzu proboszczowi, księdzu wikariuszowi oraz wszystkim, którzy stanowczo sprzeciwili się zachowaniu tego mężczyzny za waszą postawę i za to, że staraliście się załagodzić tę sytuację. Proszę was wmieście na nowo ten połamany krzyż do waszej świątyni, by w święto jego podwyższenia zatriumfował Chrystus ukrzyżowany ten, który zło chce dobrym zwyciężać, przyzywając wstawiennictwa świętego Michała Archanioła, patrona waszej parafii, oznacza nas swoją modlitwą i z serca. Błogosławie Wojciech Polak, arcybiskup metropolita gnieźnieński prymas Polski, trzynastego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. To tyle, jeśli chodzi o bieżące sprawy w naszym Kościele. Polecajmy je wszystkie dobremu Bogu. Z Bogiem.